Kto napisał listy świętego Pawła? W Nowym Testamencie znajduje się dwadzieścia jeden listów przypisywanych różnym autorom, fałszywie. Święty Paweł jest uważany za autora czternastu listów, choć badacze zgadzają się, że napisał tylko siedem. I tak, święty Paweł rzeczywiście napisał listy do Rzymian, dwa do Koryntian, do Galatów, do Filemona, Filipian i pierwszy do Tesaloniczan. Nie napisał natomiast obu listów do Tymoteusza, do Tytusa, drugiego do Tesaloniczan, do Efezjan, do Kolosan i do Hebrajczyków. Te listy napisali ludzie podszywający się pod Pawła kilkadziesiąt lat później. Warto wiedzieć, że święty Paweł nie znał Jezusa osobiście. Nie był naocznym świadkiem życia Jezusa, jak sam twierdzi, nawrócił się już po jego śmierci. W swoich listach nie podaje żadnych informacji co do życia Jezusa. Nie ma w nich żadnych szczegółów historycznych, żadnych cytatów, wypowiedzi, żadnych wskazówek co do jego nauczania, stylu bycia, miejsca zamieszkania i tak dalej.